Za moimi plecami 48 drużyn, ponad 160 zawodników, którzy dzielnie zjawili się, aby walczyć w tych 24-godzinnych zawodach. Mamy godzinę drugą, minut 19. Jest z nami Paulina Tyszko. Zgadza się?
Tak.
Paulina, jak widać, jest w dobrym nastroju, uśmiechnięta, zadowolona. Ale powiedz tak wewnątrz, jakie samopoczucie?
Bardzo dobre.
Takie jak na zewnątrz?
No pewnie.
A powiedz mi, jak ci idzie?
Nawet dobrze.
Tak?
Ale jest ciężko.
A dlaczego jest ciężko?
No, taka godzina jest, że no niestety mięśnie nie pracują tak jak na początku.
A jeżeli mogę zadać pytanie, czy spałaś coś?
No niestety nie udało mi się.
O rany Julek, a jeszcze będziesz teraz strzelać w najbliższych godzinach, czy wyruszasz na spoczynek?
Nie, no zaczynam o 6 rano.
No to może 4 godzinki?
Nie, nie mam, nie zasnę, nie mam jak.
No to fajnie, podziwiamy takich zawodników, którzy są tutaj z nami i rzeczywiście ten maraton przeżywają w 100%. Panie Janie, jak samopoczucie?
Dobrze, nie narzekam.
A spał pan trochę?
Na razie jeszcze nie.
Ale teraz jakoś zbliża się godzina strzelania, czy...
No nie, teraz akurat nie skończyłem. Czekam, bo jeden musi być zawsze w rezerwie, dwóch śpi, także no, czekam.
No to pan tak jak koleżanka Paulina Tyszko należy do grupy maratończyków, którzy się nie poddają jak inni. To znaczy, no inni, każdego gdzieś w końcu łapie sen. Nikt tutaj nie wylicza.
No mówię, musi być jakieś zabezpieczenie, bo może być jakaś awaria sprzętu, czy źle się poczuć zawodnik, także no zabezpieczenie jakieś musi być. Także
I takich łuczników oby było jak najwięcej, takich, którzy czuwają, czuwają nad innymi i wspierają tak wspaniale ten sport. Dziękuję najmocniej.
dziękuję.
Jak się czujemy? Pan widzę, że wypoczęty. Ile godzinek spane?
A zero jeszcze.
Mamy siłę, ale wypoczywaliśmy parę dni przed tymi zawodami, przygotowywaliśmy się.
72 godziny. Znaczy nie, do szkoły.
72 godziny było spane?
Nie, no to tak przez cały tydzień, reasumując, prawda? No, a tak to się strzela bardzo fajnie.
Ja przeglądam aktualne wyniki, śledzę poczynania mojej drużyny. Wyjdę, zaczerpnę świeżego powietrza, pokręcę się po hali i jakoś czas leci.
Pięknie, pięknie. Widzicie, jak ta piękna młodzież potrafi sobie zaaranżować czas i też jak jest wytrwała i należy do tego całego maratonu. Niezwykłe. Dziękuję najmocniej za gościnę, za to, że mnie przyjęliście. Panowie kompandziści dzisiaj narzekali troszeczkę na wiatr, dokładnie, wiatry różne, ale to chyba przez ten bigosik na kolacji, <laughs> który spowodował takie małe podmuszki. Jak samopoczucie o tej godzinie?
Bardzo dobrze, atmosfera dobra, towarzystwo wyśmienite. No wyniki różne, ale jest dobrze.
Najważniejsze zadowolenie, prawda?
Atmosfera.
Tak jest. A o której godzinie zaczynamy strzelać?
O 4:00 nad ranem.
Półtorej godziny mamy. Życzymy powodzenia i oby jednak wyniki też przyszły wprost proporcjonalnie do zadowolenia.
<laughs> Nie, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Rafale, czego życzysz tym, którzy strzelają?
Niczego.
A może żeby pospali troszkę, pośnili tak jak ty?
Nie.
Jak widać, sen nie popłaca, bo spać nie można. Dziękujemy najmocniej. Jak się lider klasyfikacji indywidualnej czuje?
Zmęczony lekko.
Ile godzinek snu przewidywane?
4. 4.
Bardzo dobrze, to może już nie będziemy męczyć, bo widać spokojnej nocki. Życzymy i do zobaczenia rano.
Zmęczony, ale szczęśliwy. Czwarte miejsce prawdopodobnie, z tego co liczyliśmy.
Witam serdecznie, jest z nami Dariusz Gawryś. Który raz już jesteś na zawodach 24-godzinnych?
Nie pamiętam, ale dużo razy już byłem.
Nie pamiętasz. Lubisz przyjeżdżać do Radzymina?
Bardzo, bo mam blisko i jest fajna atmosfera.
Rozumiem, że za rok też się widzimy.
Oczywiście.
W tym roku jakieś rekordy życiowe padły?
Bardzo stabilnie strzelałem, ale na poziomie trochę za niskim, nie spełniającym moich oczekiwań.
Czyli teraz rok czasu trenujesz, żeby znowu się z dobrej strony pokazać w Radzyminie.
Oczywiście, ale może za rok wystartuję na przykład z klasykiem, nie wiem, zobaczymy.
No to życzymy powodzenia. Drużyna Polska.
Dziękuję bardzo.
Które miejsce dzisiaj zajmujecie?
Czwarte.
Czwarte miejsce. Liczyłeś na więcej?
Tak, ale no, nie pykło.
Apetyt był duży.
No.
Który raz jesteś na zawodach w Radzyminie?
Drugi.
Drugi. Za rok także przyjeżdżasz? Przyszykujesz się lepiej? Mamy 24 godziny za sobą, jak się strzelało?
Oczywiście.
Bardzo dobrze.
Jakieś rekordy życiowe padły?
Dzisiaj w tym razem niestety nie, ale w zeszłym roku lepiej.
Niestety nie.
Za rok się widzimy, rozumiem, że będą nowe stroje.
Nowe koszulki, lepsze, ładniejsze.
Lepsze przygotowanie będzie?
Na pewno.
Był apetyt na podium w tym roku?
Był. Nie.
Czego zabrakło?
Formy.
Też formy.
Jak się bawiliście przez te 24 godziny?
Bardzo fajnie, super. Było wszystko przygotowane ekstra.
Impreza perfekcyjna, takich więcej i jak najczęściej.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję organizatorom.
Które miejsce będzie indywidualnie?
Trzecie.
Trzecie miejsce. Jesteś zadowolony, czy liczyłeś na więcej?
Супер, супер старт. Да.
Jak zawody ci się podobały?
Супер zawody для мене це сьомі zawody.
Za rok także się widzimy?
Так, звичайно.
No to gratulujemy i do zobaczenia za rok.